Siema widzowie, z tej strony Momin, witam was w następnym odcinku z gierki The First Descendant, tak, czy Descendant dokładnie, bo wcześniej zauważyłem, że ja to źle wymówiłem i to jest The First Descendant, jakoś tak, teraz chyba już lepiej, nie mam pojęcia, ale chuj. No i co, i gramy dzisiaj kolejną misję, będziemy grać. Kolejną misję będziemy w Albionie nakurwiać, wiecie jak jest. Tak, jesteśmy już w gierce. Tak, widzowie, jesteśmy już w gierce The First Descendant. I teraz tak, tu jest znacznik. Pokazuje mi tam gdzieś, chociaż teraz ja nie wiem, czy ten znacznik on jest, teraz nie wiem, czy on dokładnie pokazuje tu, tak, tutaj pokazuje. O, dobra, musimy teraz pogadać z naszym kurwa Alfą.
Just get to the point.
Tak. Z Alfą będziemy gadać. O, cutscenka jakaś, zobaczymy cutscenkę.
Just how much do you plan to rely on that guide?
Jak bardzo zamierzasz polegać na tej przewodniczce?
You prefer to keep sending in the investigative corps?
Wolisz dalej wysyłać ten członków korpusu śledczego?
How much time have we wasted searching for the Iron Heart without any leads?
Ile czasu zmarnowaliśmy, szukając żelaznego serca bez jakichkolwiek wskazówek?
Alpha, this is the best opportunity we've had in a century.
Alfa, to nasza najlepsza okazja od 100 lat. No jakaś laska, kurwa. Nie wiem, co to za laska.
Or it could be a trap.
Albo to zasadzka.
The Descendants are Albion's only hope.
Może to być. Potomkowie są jedynie nadzieją Albionu, a teraz mam wrażenie, że ich umysł uczepił się pasożyt.
It's like they have a parasite attached to their mind.
Jakiś kurwa pasożyt. No i chuj wie, o co chodzi, nie? O, to jesteśmy my, kurwa Ajax, tak? O, z tą laską będziemy gadać chyba.
This way, Descendant.
Przewodniczka, tędy. Dobra, będziemy podróżować za przewodniczką. W takim bądź razie. Ciekawe, co teraz za misja.
Seems HQ is faltering.
Wygląda na to, że dowództwa się waha.
I understand.
Rozumiem w końcu to na brak sztabu spoczywa obrona ludzkości.
After all, HQ shoulders the
No też, no to racja. No. No aż może taka racja, no bo spoczywa, nie? Dobra, kurwa, los ocalałych nie powinien zostać oddany w ręce czegoś, co widzi tylko kilka osób.
It is difficult for the fate of humanity to be placed into the hands of something
Tylko kilka osób.
But Descendant, my part is just the same as yours.
Ale nie ma taki sam cel jak ty. Dobra, i co dalej? Zaufaj mi, jeśli to zrobisz, odzyskacie żelazne serce.
And you will the Iron Heart.
Chuj wie, kim jest ta przewodniczka, kto to kurwa jest, ale musimy jej chyba zaufać, mi się tak wydaje. Chyba kurwa trzeba jej zaufać, w takim bądź razie. Dobra, chyba koniec cutscenki, tak, koniec. No i teraz musimy znowu się tam cofać, nie no, zajebiście. Pozyskaj przedmiot, katalizator spiralny od Bunny. Musimy lecieć do Bunny, do zająca, kurwa. Porozmawiaj z Alfą w sztabie. Teraz mamy porozmawiać z Alfą w sztabie, okej. No to porozmawiamy z Alfą w sztabie. Czemu by nie?
Boże, gdzie ja poszedłem, to muszę iść bardziej w zasadzie... Czekaj, nie, tu, popierdoliło mi się. O, tu w ogóle jest napis, nie? Halloween. Dobra, o kurwa. Lecimy do naszego przywódcy.
The success of this operation
Dobra. Przepraszam za te nerwy.
Listen, I apologize for my temper.
Ciebie też, Nel. Wygląda na to, że różnice w naszym podejściu do tej operacji mogą okazać się zbyt duże.
I should also apologize to you, Nell. It seems the divide between our opinions regarding this operation may be too great.
Tak, zbyt duże. No może tak, no.
I did not authorize the investigation of the Ancestors' facility because I trust the guide.
Nie zezwoliłem na zbadanie placówki przodków, ponieważ ufam przewodniczce. A, ufam przewodniczce.
My intention was to prevent the Vulgus from accessing the Ancestors' data.
I chciałem dopuścić Vulgusów do danych przodków. No, nie chciał dopuścić do tego, zajebiście.
Which is why, regardless of whether I trust her or not, that data must be retrieved.
Musimy je zdobyć, niezależnie od tego, czy jej ufam. No to kurwa, ufaj jej czy nie? Czy ja coś źle przeczytałem? Chuj wie, o co mu chodzi.
Bunny has identified a number of Vulgus facilities located in the direction of the Grand Square.
Bunny odkryła kilka placówek Vulgusów rozmieszczonych po drodze do Wielkiego Pałacu.
If we investigate, we should be able to track down the location of the Vulgus Command Center where the data is being held.
Jeśli je zbadamy, powinniśmy znaleźć lokalizację centrum dowodzenia Vulgusów, w którym zgromadzono dane przodków.
As for the guide, let's continue that discussion after this operation is concluded.
Okej. Co przewodniczka, wrócimy do tej dyskusji po zakończeniu operacji. No dobra, no to później mamy pogadać o tej przewodnicy, zgaduję. Ukończ teraz misję z ten, dobra. I teraz Kingstonu chyba tutaj mi się wydaje. O, i tutaj jest chyba przekaźnik danych Vulgusów, to jest podejrzany. Tu jest radar do zwodzenia. No to nie, mi się wydaje, że to chyba gdzie trzeba było. Tak, Wielki Plac, to. Kingston! Tak, do Kingstona się typiemy do Kingstona, widzowie, tak. Ale czemu ja mam tak mało amunicji, mnie to teraz zastanawia. Ja mogę sobie tutaj uzupełnić zapasy? No, uzupełniłem sobie, no ale... Dobra, nie mam pojęcia. I tutaj są do rozpoczęcia misje. Najbliższe chyba tam jest, mi się wydaje. Ja wam wyłączę może to tutaj, żeby wam to nie przeszkadzało, bo w poprzednim odcinku cały czas to miałem włączone. Później po prostu zobaczymy, jak to się skończy.
This is Ecker from the Signal Corps Cyber Intel Unit.
Mówi Ekter z cyberwywiadu Korpusu Sygnał w strefie.
We've detected the transmission of a huge number of data packets in this zone.
Wykryliśmy transmisję ogromnej liczby pakietów danych. Proszę o zgodę na ich przyjęcie.
Requesting mission approval to intercept them.
Dobra, to co?
There should be a Vulgus data transmitter nearby.
Niedaleko powinien znajdować się nadajnik danych Vulgusów.
If you can get near to it, I can hack into it remotely and collect the data.
Jeśli go nie zbliżysz, zahakuję go zdalnie i zbiorę dane. Okej, no to tutaj musimy hakować, kurwa. Hackerman, kurwa. Hackerman. Dobra, hakowanie w toku. No to 4-3%, ale pytanie, czy tu teraz będą ci źli się pojawiać? Oj, oczywiście, że się pojawiają, oczywiście. To oni chyba prawdopodobnie będą próbować tutaj nie dopuścić do tego, żebym to zhakował. Dlatego ich muszę zadupić. Tylko znowu tu jest jakiś kurwa oddany Gerentieder. Nie wiem, kto to kurwa jest ten oddany Gerientieder. Tylko że najgorsze jest to, że ich tu jest kurwa full. Ja sobie użyję to. Ja pierdziu, no z każdej... O kurwa. Z każdej stronie z każdych stron mnie atakują. Uwaga, o fuck. Z każdych stron mnie tu atakują, ja nie wiem. Nie wiem, przydałaby się tutaj kurwa jakiś...
O kurwa, bo ja tu nie mam ja nie mam hapca, ja nie mam hapca, ja nie mam hapca. Ja nie mam hapca. Aha, zginąłem, zajebiście. Nie no, zajebiście się zakończyło, znaczy zaczęła się misja. Ale ich tu jest od chuja, tu by się jakieś kurwa granaty przydały. Albo co, no patrzcie, ile ich tu jest, ja mam ich kurwa wszystkich zajebać, ta? Wy jesteście popierdoleni w tej grze. Oni są tu zjebani, przecież. No i znów. Widzowie, powiedzcie mi, jak ja to kurwa mam przejść? Dobra, tu się chyba zhakowało, bo tam widzę, że... Kurwa, no to jest... Ja pierdzielę, to jest nie do... To jest kurwa nie do przejścia, ja pitole. Ja tu potrzebuję więcej osób do tego. Kurwa, tutaj jeszcze ktoś... Tam jest kolejna strata, tylko ja pierwsze wolę sobie uleczyć hapca może. Wszyscy tu mnie kurwa atakują, Boże święty. No patrzcie, ile ich tam jest, no kurwa, widzicie to kurwa, jakie to jest popierdolone? Dobra, HP mi się tutaj zhakuj dane. Dobra. Kurwa mać. Oh my fucking god. No i zajebiście, nie? No ja zginę, kurwa, no. Ja zginę, nie? No patrzcie, ile ich tu jest. Wy to kurwa widzicie? Ja pierdolę, ich pojebało do reszty, kurwa. No patrzcie, dup, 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 dup. Wszystkich tu trzeba nakurwiać, ja pierdolę. Patrz, to dup, tutaj, jeb, kurwa, wszyscy tu, kurwa. Zaraz tu, kurwa, zginę, ja nie wiem, o chuj chodzi, kurwa. Jakiś szturmowiec teraz się pojawi, jakiś, kurwa, nowy. Dwóch szturmowców, no i kurwa pojebało do reszty. O, chyba chuja co HP im wziąłem, tak mi się wydaje. Z tego, kurwa, z tej, kurwa, kochanej supermocy. Ja, dobra, chodźcie tu, chodźcie, niech się zbliżą tu, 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 tu. O, dobra. Tylko że ja też oberwałem potężnie. Ożeż, kurwa, mać. Ja muszę się, kurwa, ja muszę być tutaj, w hakowaniu, tutaj, w tym miejscu, tylko ja muszę, no ja zajebiście, no. Ja pierdolę, no ich, kurwa, popatrzcie, ile ich tu jest, nie? Przecież ja tu zginę znowu. No orze, no i chuj, no widzicie to? Ja tą misję mam przejść samemu. Ej, ta gra staje się coraz trudniejsza. A to jest kurwa początek, ja przypominam, że to jest kurwa początek. A ta gra zaczyna się coraz kurwa trudniejsze. No co to kurwy? Ja pierdziu.
No misja zakończona niepowodzeniem, no zajebiście. Jak ja to mam kurwa przejść, nie? Chyba zakończona niepowodzeniem. No i kurwa zajebiście, nie? No i co, ja muszę teraz od nowa zacząć kurwa misję? Misja zakończona niepowodzeniem, no kurwa, no bo to... Jakby to było kurwa prostsze bardziej, to to by zmieniało postać rzeczy, ale to kurwa nie jest proste. Uff, rozpocznij misję ponownie. Przekaźniki danych vulgusów, kurwa, no ale... Hakowanie w toku, no znowu mam hakowanie w toku, ale gdzie jest teraz ten do hakowania, bo teraz ja nie mam pojęcia. Dostępny jest ten poziom tu, tutaj teraz, okej. No tu jakiś gościu jest, widzę właśnie. Ale czy on to... Nie, no to chyba... Nie, no to jest dalej, hakuje się. No, a może z tym gościem chyba jakimś randomowym we dwójkę to zrobimy, nie wiem. Jezu, ja tu widzę, że tu jest kurwa nie za ciekawie. No dajcie mi snajperkę. O kurwa, pyk. A to jest mój, dobra, bo ja myślałem, że... Dobra, nieważne. A to też jest kolejny jakiś random, dobra. Bo ja myślałem, że to są dalej TT. Dobra, ej, oni pójdą dalej ze mną, czy ja tu to mam sam robić, bo ja teraz nie mam pojęcia, nie? Dobra, gościu tu hakuje, tak, widzowie. Gramy z jakimiś randomami, jest tutaj nasz kurwa trójka. Hakowanie w toku jest, no dobra, teraz jak jest nas trójka. O, jest, bezduszny przychodzi, kurwa, tu. A tutaj mogę... Snajperka, okej. Gdzie tu jeszcze jest jakiś... O, więcej, o cholera, więcej ich tu jest. O, dobra, mamy poziom, cholera. Mistrzowski poziom awansu.
Vault has been transmitting the ancestors' data to an external location.
O, misja ukończona. Mamy to. Misja ukończona.
I'll send the details to Bunny.
No to teraz jak we dwóch, to znaczy we trzech się tutaj zrobiło z jakimiś randomami, no to teraz to kurwa zmienia postać rzeczy, nie?
Thankfully, since they damaged the network infrastructure, transmission speeds have been extremely slow. That came
Podsumowanie misji. Uwaga, to jest misja zakończona sukcesem. I 7. level przy okazji. No i okej, no i kurwa zajebiście, mi to tam pasi. Teraz mamy tutaj następne misje, zgaduję. Tak, chyba zgaduję, że następne misje będą. Tu. Tam będzie następna misja. No, ale tu skoczyłem. Wow. Wow. Dobra, ja tylko zrobię jedną rzecz, widzowie. Dobra, widzowie, witam was po krótkim cięciu. O kurde, bo ja tu zginę. O fuck. Dobra, to ja tu zaraz mogę zginąć i będzie problem. Oddanym agresorem nakurwiamy się, tak. Oddany agresor, lecimy z nim. Lecimy tu chyba z tematem. Oddany agresor, tego. Dobra, załatwieni tu są jacyś. Dobra, tutaj zdobyłem jakieś te. I tutaj mam iść. O, w samą porę, właśnie walczę z wrogiem, haha, broń naszego ratunku, dobra. Wulgar... Aha, to jest jakiś kurwa, okej.
So it better not break.
Nie no, zajebiście, nie? No kurwa. Czekaj, ja może... O kurwa. Szlak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, skurwysynku. Dobra, schedzi. No chodź. O kurwa, kolejny tutaj, ja pitole. Ja pierdolę, ja nie wytrzymię zaraz, nie? Dobra, tu tak, okej, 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 kurwa, telefon mi tu przeszkadza, szlak. Dobra, jest okej. I teraz z tym pancernikiem, jak tu się kurwa... Ja bym musiał kurwa... Ja pierdzielę, kolejni jacyś bezduszni kurwa. A dajcie mi tą broń tutaj. No nie, no więcej was tu kurwa nie było. Jakiś krio, coś tam. Ja pierdziu. O, fuck, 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 fuck. Tu, tu. No nie, no nie, ja zginę, ja zginę znowu. Dobra, okej.
Załatwię, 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 kurwa. Załatwiony. Ten pancernik tu. Uwaga, uwaga, tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, ja pierdolę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, zginął, zajebiście. Okej, ale... Dobra, tutaj... O, aż musiałem sobie, aż mi coś tu strzeliło, tak. Strzeliło mi w karku, widzowie, strzeliło mi w karku. <laughs> Dobra, załatwiamy tego typa. Vulgus oddany. Okej, aha, miałem zwidy, że ktoś wbijał. <laughs> Kurwa, straszą mnie tutaj. Dobra, dobra, to mam ich załatwionych. Okej, aha, tutaj chyba następni są. Ogniopluj? No nie, no jak ja nie lubię tych oddanych tarczowników. O szlak. Dobra, załatwiony. Nie, tam nie mogę niestety. Dobra, pokonany, okej, okej, okej. Tutaj. No, jakiś oddany agresor, no ja nie wytrzymię. O, uwaga, dobra, załatwiony jeden. O nie, no kurwa. Tak, więcej was kurwa nie było. Ogniopluj. Ej, gdzie jest ten gościu tutaj, co był ze mną? Gdzie on kurwa jest, ja się pytam. Ogniopluj, chodź tu kurwa, skurwysynku. To załatwione jest, tak o, krótko kurwa z nim, krótko, okej. Dobra, tu mam jakąś skrzynkę znowu kolejną, dobra. Dobra, załatw... A, pokonany, załatwił. No ale teraz pytanie za 100 punktów. Czy tu gdzieś następny się kuwa po... A, tu się pojawiają. A co to jest te... O kurde, TZ to jest taki wybuch, tylko ja go zdupiłem. O...
Dobra, ten jest chyba pokonany. Gdzie tu jeszcze są? Gdzie tu jeszcze są skurwysyny? Chodźcie tu kurwa do tatuśka. Tatuś wami się kurwa zajmie w sposób agresywny. Oh yeah. <laughs> W sposób agresywny. O, chodź tu żołnierzu masowy, kurwa. Co ty sobie myślisz, że kurwa... O, nie macie. Tak, o, łatwo, kurwa. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i załatwione. Tak, tutaj załatwiony kolejny będzie zaraz. A tutaj jest ich więcej. Ja cię... O, dobra, pokonany. Wojownik się chce tu ze mną na kurwa. Dobra, nie macie. Co to? Aha, następni się pojawiają.
Oh, looks like they're serious.
O, oho, chyba żarty się skończyły.
Maybe our radar really is bothering them.
Może nasz radar faktycznie im przeszkadza. O fuck, wy se kurwa jajca robicie.
Let's show them what an electrifying attack looks like.
Elitarny szturmowiec. Tego elitarnego szturmowca jak się załatwi, to zapewne kurwa... Może oni wszyscy tutaj znikną.
Looks like they're falling back.
O, misja ukończona, tak.
Great job.
Uff, wygląda to, że wróg jest w odwrocie.
I'll need to get a move on.
Dobra robota, już muszę ruszać. Dobra, to jeszcze jakieś kolejni są. A, pyk, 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 pyk. No i gites, kurwa. Dobra, ile ja już misji tu ukończyłem? Zbadaj podejrzany akumulator i pozyskaj przedmiot złożony z materiału armoficznego Bany. Okej, no to teraz... Żołnierz masowy, kurwa. Dobra, chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, zaraz się załatwię tak na cacy. Dobra, gites. To teraz tam pokazuję chyba następne, bo tutaj nic nie widzę, to tam chyba jest następny. Mogę się tam jakoś... O, jak Spider-Man, kurwa. <laughs> Dobra, biegniemy. Biegniemy dalej. Paczki z zasobami, no ale to... O, dostałem do Reptona jakieś coś, nie wiem. Dobra, ale tam do góry trzeba się udać. I tu jest chyba tak, tu będzie rozpocznij misję Legion Ciemności. Potwór poziomu 6 tu jest, o kurwa. No to nieźle. Hej, przeglądałem dane z zwiadu Bany, zauważyłem akumulator Vulgusu, którego wcześniej nie widziałam. Okej. Gdzie ja mam się udać? Tam.
Out why they installed it.
O kurwa, to...
Connect your receive to the battery storage container.
Dobra, nie, to nie ma sensu.
I'll disable the security remotely.
Dobra, tu, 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 tu. A to co to?
Once the battery pack is exposed, put it in the supply box and send it over.
Nie wiem, co to. No tutaj chyba się zacznie wszystko, cała kurwa imprezka przygodowa. Rozbrój alarm. A, 2 minuty, no i tu zapewne złodzieje kurwa najgorsi się pojawią. O. Już jednego tam kurwa widzę. Dobra, chodź, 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 tu bezduszny. Tak, tak, o kurwa. Stresujący dzień dostałem, zajebiście, 10 na 10. Szlak. Okej. O, szlak. Tu chyba z bezdusznymi tylko się nakurwiać będę, mi się wydaje. Dobra, bezduszni. Chodź, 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 chodź. Dobra. Co to jest za oddany tarczownik? No wy... Dwóch oddanych tarczowników, no wy sobie chyba jajca robicie, kurwa. Czekaj. O kurde, ja tej misji mogę nie przejść. Są na to bardzo duże szanse, że ja nie przejdę tej misji. Oj, kurwa, są bardzo duże, bo tutaj jest za mocno. Dobra, tutaj, o, tu chyba to i tak chuja co dało. Mi się wydaje. Oż, kurwa, kurwa, no nie, no help, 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 help. Help, help, help. Help, help, help. No, oż, kurwa, no nie. O, fuck. No was chyba jajca bolą, nie? Ile ich tu jest, kurwa? Nie, no to są jaja jakieś. To są, kurwa, jakieś jaja. No nie, no to są, kurwa, jakieś jaja. O szlak. Dajcie mi tą broń. O. Limit czasowy, no nie, ja muszę tam pobiec. Ale to jest, kurwa, no niemożliwe, przecież ile tu jest tych oddanych tarczowników. Nie, ja tego nie przejdę. Nie, ja tego nie, nie, widzowie, ja tego nie przejdę, ja mogę zapomnieć o tej misji. To jest bez szans. To jest kurwa bez szans, bo ich tu jest za dużo. To ja bym musiał kurwa być z kimś.
No nie. Ich jest za dużo tutaj. Co to jest? Nie zrobimy tego, kurwa. Akumulator, kurwa, no. Nie, wiecie co, widzowie, to sobie zostawimy na następny odcinek. Może ja będę musiał się jakoś bardziej przygotować, nie mam pojęcia. Ale no, kurwa, jakby... Co to jeszcze ty dołącz? Przekaźnik danych Czekaj chwilę. A tutaj, kurde, to ja tą misję mam zrobioną, o Boże, to ja podziękuję takiej myśli. Misja, to już mam zrobione. <clears throat> Dobra, widzowie, no, ja zakończę ten materiał, bo tutaj, kurwa, no, może lepiej się muszę przygotować, nie mam pojęcia, no, ale 2 czy 3 misje się zrobiło, więc nie ma tak źle, jakiś level też wbity jest. Więc jak chcecie więcej takiego odcinka, nie, się tepniemy do Albionu, weje się do miasta. I możesz odbyć szybciej podróży posterun podczas wykonywania... Aha, nie mogę, zajebiście. Aha, bo mi nalicza się cały czas tą misję tutaj. No dobra, mniejsza. Ja po prostu się tu z wami pożegnam. Widzimy się w następnym odcinku z The First Descendant, kurwa, nie umiem tego dokładnie wysłowić, ale wiecie, o co chodzi. No i co? Do następnego materiału, widzowie. Trzymajcie się. No i kurwa, no... Cześć!